Było Tesco, nie ma Tesco. Powoli się rozbiera. Rozbierają konstrukcję. Będzie nowa hala, nowy wygląd. Jak widzicie, fajnie to wygląda. Będzie coś nowego, czyli nowa galeria z nowymi sklepami. No i pamiątka po starym Tesco, najlepszy sklep ever jaki był. No. Jak widzicie, panowie pracują, rozbierają, już tu jest połowa hali rozebrana.
Szkoda.
Przebudówka będzie całego tego lokalu handlowego. Tak wygląda z tej strony byłe Tesco. Sama hala, wszystko wywiezione, rozebrane. Nie ma nic. Kompletne zero. No i tu tabliczka. No i tu takie coś, o, jak widzicie.